Robisz trik. Dawaj. Ło! Ale synchro. Mrrr. Dobra, walicie. Kur. Ale te deski są upośledzone.
Chodź tu.
Nie, no nie wierzę.
Chodź tu!
No <laughs> poczekaj, idę.
Patrz z deski.
Nie, trudno. No, no wsiądź.
Nie!
<laughs> Co za debil. O, dobra. Już działa. No to co? Gdzie ty jesteś?
Jedź pod tą pizzerię podjedź.
Jaką pizzerię? Gdzie ty masz pizzerię na skateparku?
No pizzeria tu jest.
<laughs> To gdzie ty?
Nie wiem.
A tu! To niezła pizzeria.
Ciasta.
Pokaż.
Za mną.
Dobra, kur. Pokaż.
Patrz na mnie.
No, no, dajesz. Dajesz, robisz trik. Dawaj. Ło!
Nie, nie tak chciałem, czekaj, muszę się rozpędzić.
O, widzisz, też się wyrąbałem. O, tak, mam to samo co ty. A nie, już naprawiłem się.
Patrz, patrz na mnie, patrz na mnie.
No, dawaj, dawaj. Ło, ale ci wyszło.
Nie chciałem tak.
Nawet nie wiem, co ty chcesz zrobić, ale okej.
Jebałem.
Pa, co ja robię? Pa, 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 pa. Bum.
Banan.
<laughs> To niezły banan. Dobra, walić cię. I jadę do tej pizzerii, bo pewnie dobre kebaby mają. Ej, a jak mam zejść z tej deski? A, dobra już.
Pomóż.
Mamy...
Kurwa.
Ty, zamknij mordę, mamy wybrako...
Dokręcę w miejscu.
Ej, czemu? To jest pizza, czy to jest jakieś kurna ciasto tam, czy jakaś odmiana tego gówna?
Ciasta to są jednak.
Ej, no nie mogę pizzy kupić. Ej, nawet tutaj nie ma tego. A wybrakowana pizza nawet gówno nie ma. <laughs> Co jest? Ej, dobra, zarąbista ta gra. Zium.
Ja przejść na deskę nie mogę.
<laughs> Trudno, ja się wypierdzielę.
Wyjdź.
Ej, ja nabijam na tym level, lol. Ej, nabijam każdy jeden exp, jak się odbijam od tej deski. Lel. Dobra, jadę po ciebie.
Patrz na mnie. Patrz. Kurwa no.
Walić cię tam. O, czekaj, <laughs> przez poręcz przejechałem. Ale synchro. Mrrr. Dobra, walić cię. Pa, co robię? Aha, nie wyszło mi. Wiesz, no tak się robi filmy na YouTubie. A najlepsze są te bekowe, które nie mają w ogóle sensu i nabijasz na tym wyświetlenia. Na przykład ten z Lambera.
Ile zrobił wyświetleń?
Nie wiem nawet. Dobra, Speedo, zobacz, jakiego trika robię. Patrz, patrz, patrz. Ło, aha.
O, <laughs> się przewróciłem.
<laughs> Aż się z wrażenia przewróciłeś, klaskaj tu normalnie, publika.
O, tu jest jakiś sklep. Ej, chodź, Speedo, kupimy se, nie wiem, co tam jest, ale pewnie jakieś kebaby może nam sprzedadzą. Czekaj, muszę zejść z tej deski rąbanej.
Na deskę muszę wejść.
Ty zobacz, jaki fajny sklep, pewnie wszystko za robuxy. A, bo tu nic nie można kupić znowu na japy.
Wjechałem się.
Ej, <laughs> jeszcze jakiś sklep tu jest? Ej, tam jeszcze jakieś wejście jest, czekaj.
Tam.
Kur. Ale te deski są upośledzone, nie, no nie wierzę.
Chodź tu. Chodź tu!
No <laughs> poczekaj, idę.
Patrz deski.
<laughs> Jeszcze żyję. No patrz, jakiego sekreta znalazłem, zobacz, tu jest ściana. Aha.
Chodź, chodź. Pokażę ci coś, no chodź.
No dobra, idę już, zamknij mordę, no idę.
Chodź za mną. Kurwa, przeleciał.
No.
Za mną.
<laughs> 102 metry. No idę już. No
Idioto! Już się wywalił.
No.
Co jest? Nie mogę wjechać tu już.
O! O! To jest ten secret?
No.
Jak ty to znalazłeś, lol?
Nie wiem, tak sobie jeździłem.
A to tu był, ej, no weź tu przyjedź, please.
Nie wiem jak.
Ej, no bo uwięziony jestem.
Tam.
Ta, a wiesz, że jest większa?
Ale ja, tu jest spirala.
No widzę, że jest spirala, ty jesteś spirala, już ja, no kur...
Jebałem się.
No czekaj na mnie, Speedo.
Ale co ja robię?
No nie czekasz na mnie, idziesz po drabinie beze mnie. Jak mogłeś.
Kto pierwszy przejdzie całą spiralę, dostaje 0 robuxów.
Dobra. Rywalizacja, poczekaj, to stój. Stój, rywalizacja o 0 robuxów. Czekaj, bo mi się nie chce wejść. Dobra, to już start. Aha. Dobra, wyszłem.
Fikołka zrobiłem.
To się kiedyś uda, pamiętaj. Dla chcącego nic trudnego. Ty zobacz, jakieś drewniane gówno tu jest. Ale ja chcę pierw spiralę. To jest dla mnie wyzwanie, ja chcę 0 robuxów. Znowu chcę być bogaty. Pozdro Igorek. Już go ograłem o 0 robuxów. Pa, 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 prawie.
Jebał się.
Ej, dostałem jakiegoś achievementa.
Łeb.
Znaczy, no w sumie achievementa można by było powiedzieć, że loop zrobiłem. A nawet go w połowie nie zrobiłem, więc pozdro.
I kurwa, bo się wyjebałem znowu.
Trudno. No, no wsiądź.
Nie!
<laughs> Co za debil. Chciał popisać się, jeszcze się wyrąbał. Zrobiłem spiralę! Pozdro, zobaczysz na odcinku.
A. Dobra, dam na S.
Dobra, początek filmu, że uwaga, ten film zawiera bliźnięctwa, jeżeli jesteś poniżej
Siła.
trzeciego roku życia, to zostaw suba.
<laughs> Wyżebruję lajki od biednych dzieci.
Robię spiralę.
Ja też zrobiłem przed chwilą, co nie?
Zrobiono.
To jest easy, easy, easy peasy. O, zrobiłem drugi raz, siema. To nieźle. Dobra, jadę sobie, zobacz jakiego trika. Aha, dobra, nieważne. O, schody, moje najlepsze, najlepsze schody. Czekaj, bo tu schody są i ja muszę je pokonać.
Wody?
No patrz, schody dodają ci ochłody. Kurde, no, no róż dupę, no dobra, walić to schody. Spirala jest.
A.
Ty zobacz, jaka spirala, znalazłem spiralę. Lamus z siebie.
To kurwa było.
<laughs> Nie wiem. Teldu, zamknij mordę tam. Do piwnicy z nim.
O!
Mhm.
O, odezwał się cwaniaczek.
Ja.
Ej, zobacz, jaka spirala. Ale do dupy ta spirala. Prawie ziomek, ziomek, ziom. Ziom, gdzie jesteś? Ziomek, ziom. Ziemek, giermek, co? Dobra, nie wiem, gdzie ty jesteś. Dobra, to ja się teraz, wiesz, no, pożegnam z widzami, więc no, żegnajcie widzowie i trzymajcie się do następnego i no, cześć.